Jeszcze za chwilę. Cześć, witam się z Wami. Dzisiaj jest u mnie 29 sierpnia, jest piątek, no a jutro jest sobota, jest 30. Potem w niedzielę jest 31, a w poniedziałek jest 1 września. Zaczyna się nowy rok szkolny. A ja sobie rozwieszam pranie. Wieje wiatr, także szumi pewnie. Nie będę Was zamęczać nagrywaniem tego. Zresztą w podobnej scenerii już żeśmy się spotkali. To jest akurat moja bluzka, ale jest męska. Bo powiem Wam, damskie wszystkie były jakieś takie szerokie i krótkie. Ja nie lubię takich. Ja lubię, żeby mi zasłoniła. Wiecie, co trzeba. Także na dziale męskim były takie, jak chciałam. I wzięłam nawet kolory, wiecie, zacne. Zacne. Co to mówiłam? Co to mówiłam? Że dzisiaj sobota. Nie, nie, piątek dzisiaj. Dzisiaj jest piątek, piąteczek, piątunio. To by się przydało, żeby... Przydałoby się, żeby to było trochę wyżej. Ale wiecie co? Cieszę się, że to w ogóle jest, bo mam wieszaki, kupiłam kiedyś w Action. Wiecie, za jakieś naprawdę małe pieniądze i jak się możecie domyśleć, dwa razy użyte, albo czasem nawet, nie wiem, i się rozpadają się w rękach. Muszę sobie przestawić to pranie. Tutaj są spodnie córki, które były poplamione i ciekawa jestem, wzięłam, użyłam odplamiacza, czy to zeszło. O Boże, zeszło. Wiecie co? Nie wiem, czym ją ubrudziła. To była taka biała... Nie. To była taka plama czerwona, jakby po owocach, po dżemie. A analizowałam tamten dzień i ja nie wiem, co ona... Nie mogłam sobie przypomnieć, czym ona się mogła ubrudzić. <clears throat> Ale szczęśliwie się odplamiło. Bo wiecie, fajne są te spodenki. One są takie troszeczkę dłuższe niż rybaczki, czy ja mylę? Rybaczki? <clears throat> Przepraszam. Rybaczki są za kolano, czy są niższe? No nie wiem, w każdym razie wiecie, na taką porę roku jak teraz wydają mi się dobre, bo są takie nie za długie, nie za krótkie. Nic, będę najwyżej później dowieszać do tych skarpet.
Wiatr zawiał, aparat się przewrócił. Myślę, czy mnie widać? Chyba coś wyżej powinnam. A znów mi się przewróci, jak podwyższę, ale troszeczkę, nie wiem, czy się jeszcze da. Lepiej? Lepiej nie mówić. Piątek. Wczoraj byliśmy w Lidlu. <laughs> Będzie taka pogadanka przy praniu, ale przynajmniej będę miała mniej montowania. Może tak? Co? Może, no może się skuszę na to. To bym mogła was jeszcze dzisiaj tym filmikiem, wiecie co, zaszczycić to może złe słowo, ale może wiecie. Wpadłabym do waszych domów, nie do waszych telefonów. Jakbym dzisiaj wrzuciła ten filmik, może byśmy się spotkali na moim filmiku? Co tam? Mówiłam, że wczoraj byliśmy w Lidlu. A i była fasolka. Ja w ogóle jakoś tak nie pomyślałam o fasolce. No, nie wiem dlaczego, ale tak. I mój mąż mówi, weź sobie fasolkę. Odwracam się. Taka była piękna, wiecie co, młoda, ładna, nieduża, no taka apetyczna bardzo. Napchałam do tej torby, ile tam, wiecie, ile się dało. Wyszło 2 kilo 30, coś takiego. Już sobie, no wzięłam ją sobie, wiecie co tam. Oskubałam, będę gotować i zjem. I myślałam, że nagram wam właściwie taki filmik, wiecie, trochę z gotowania, trochę coś. Ale może rzeczywiście byłby dzisiaj taki o, pogadanka przy praniu, co? Może jakoś tą serię trzeba by było nazwać, chociaż lato się kończy. Tutaj suszenie na dworzu też się kończy. Ja dużo rzeczy suszę, wiecie co, w suszarce. Tak. Jak czasem za późno wstawię pranie, a coś potrzebuję, no to wiadomo, wrzucasz do suszarki i wysycha. Wiem, że się kurczy. Mam takie w ogóle wrażenie, że te pierwsze pranie tych nowych rzeczy, to że niedobrze, że to szczególnie, takie mam wrażenie, że to szczególnie niedobrze prać pierwsze pranie w... Przepraszam, jeszcze raz. Mam takie wrażenie, że szczególnie pierwsze suszenie nie powinno być w suszarce bębnowej. Tak mi się wydaje, że jak to się już raz upierze, to potem jakoś inaczej znoszą to te ubrania. Może się mylę, ale może tak moje doświadczenia wskazują. A to są chusteczki. Wiecie co, bo to właśnie były nowe rzeczy, same nowe rzeczy, oprócz tych jednych spodni. Tak, oprócz tych jednych spodni to były same nowe rzeczy. I wzięłam chusteczki, żeby plam nie było. No tak ściemniały trochę, ale nie widzę, żeby coś tam zmieniło kolory. Chaotycznie dzisiaj będzie takie moje gadanie. Raz mi się zdarzyło, nie, dwa razy. No powiedzmy, że zaokrąglimy do trzech, bo może nie pamiętam. Że zafarbowało mi pranie. I pierwszym razem, no to tak było, zbagatelizowałam. Wstawiłam tam za jakiś czas, znowu mi się polamiło coś. Potem coś znowu.
I w końcu kupiłam chusteczki i jak coś tak, wiecie, niepewnie, rutynowo nie wrzucam, ale jak czegoś nie jestem pewna, czy jak jest nowe pranie, to dopiero z chusteczkami tymi wyłapującymi kolor, żeby nie było farbowania. <clears throat> Ale powiem Wam, że zdarza mi się też, nie wiem, czy powinnam mówić o tym na wizji, ale zdarza mi się bez oglądania ubrań wlewać odplamiacz, bo już wiecie, znam swoje dzieci, zresztą znam też siebie i no tak, wrzucam. Też może nie rutynowo, ale tak. No, ale tak, bywa, że tak na wyrost wsypuję ten odplamiacz, bo różnie może być. Jak znam historię ubrań moich dzieci, ale też moją. Także byliśmy wczoraj w Lidlu. Wzięłam tej fasolki 2,30 kg. Wzięłam ją oskubałam, będę ją gotować, ale tego już może dzisiaj nie zobaczymy. Zobaczymy dzisiaj się może przy tym praniu, co? I co? Były papryki. Ja ogólnie papryki czerwone, w ogóle paprykę bardzo lubię. Ja, mój mąż lubi, nasza córka lubi, Karol lubi, Kuba nie lubi. Czyli nasz najstarszy, on tak nie łapie się za paprykę. Ja lubię paprykę, najbardziej lubię na surowo, lubię konserwową, lubię w omlecie. W jakichś takich daniach typu leczo, czy jakaś taka ala taka chińszczyzna, coś, takiej duszonej papryki nie lubię, nie smakuje mi. Ale ogólnie, mimo że lubię paprykę, to jestem nastawiona negatywnie, bo wielokrotnie zdarzało mi się, że po prostu papryka śmierdzi. Papryka śmierdzi. Śmierdzi tak jakby takim zbutwiałym kartonem. Nie umiem nazwać tego zapachu, ale wiem, że mi to odbiera apetyt i mało, że czuję w zapachu, to czuję też w smaku. Także no, tą Ramiro to częściej, bo ona rzadko się zdarza, albo może się nie zdarzyła, że ona właśnie śmierdzi, no. Wiecie, śmierdzi to jest dobre słowo, bo to nie to, że to brzydko pachnie, to po prostu śmierdzi. Chyba zbutwiałym kartonem. Chyba że nie wiem, co to może być jeszcze innego. A te papryki wczoraj, no mąż tak mówi, może wziąć. Bo takie były, wiecie co, ładne, on je tam wyhaczył. Piękny, czerwony, paprykowy kolor. Nie to, że taka jasna czerwień, tylko właśnie takie ciemne, czerwone papryki. Dla mnie to też jest jeden z wyznaczników, że wiem, że będzie dobra. Zdarza się oczywiście, że jest gruba skórka, ale generalnie, moim zdaniem, papryka czerwona musi być właśnie taka mocno wysycona tym kolorem.
Także te papryki właśnie takie mocno czerwone, pyszne. Pyszne, wiecie co? O zapachu papryki, o smaku papryki, bo też czasem się zdarza, że nawet nie to, że są niedobre, ale dobre też nie są. Czasem się zdarza, że papryka jest o smaku wody. Takie są moje doświadczenia, może wy macie inne. Wiecie, że ona nawet może nie śmierdzić, może nie pachnieć, ale i smaku też nie ma. A ta wczoraj kupiona pycha. Mówię wam, pycha. No, pyszna. Pyszna, pyszna. 6 wzięliśmy. Gdzie co najważniejsze, to chyba warzywa, jak się kupuje, to po prostu... Wiem, bo są różne szkoły, tak się teraz może wygadam, ale generalnie jak pomidory nie przechowuję w lodówce, czy jabłka też nie przechowuję, to najważniejsze, żeby były umyte. Już jak są umyte, to będą zjedzone, nie? No paprykę nie myję tak na wyrost, nie. Nie, nie myję. Myślałam, że myję, ale nie myję. Ale pyszne. Co tam jeszcze wczoraj wzięliśmy? Tak myślę, czym się tu pochwalić? Chyba niczym. A, wzięłam ten chłodnik ogórkowy. No dobra, no tu się przyznaję. Wzięłam go, bo wiecie co? Nam tego nie zjadłam w końcu. Co tam mówiłam na którymś filmiku? Schowałam go do lodówki. Wiecie co? I zapomniałam o nim. No i ta data ważności już mu tam, wiecie co, minęła, nie? Więc go wyrzuciłam. A jak go wyrzucałam, to on tak ładnie pachniał, powiem wam, lepiej niż ten buraczkowy, bo ten buraczkowy bardziej tak octem, a ten nie, więc wzięłam. Ja to w ogóle bym zapomniała, ale moja córka mówi, że ten napój, co mama lubi, ten napój, co mama lubi. A to przecież zupa, ale dobrze, <laughs> przypomniała mi i wzięłam. Mówię, dobra, wezmę. Raz, żeby jej było miło, a dwa, że spróbuję ten ogórkowy. No myślę, że... To znaczy, no nie wiem, wiecie. Dobra, ten ostatni raz. Bo tego ogórkowego nie jadłam. Dwa razy jadłam buraczkowy, raz wyrzuciłam ogórkowy. I teraz wczoraj wzięłam i dam mu szansę. Tak myślę, ja wiem, może... O, przypomnienie. Macie też czasem takie przypomnienie do przypomnienia? Bo ja tak mam. <laughs> No i ja bez tych przypomnień to kiepsko by u mnie było. Chociaż może jakby nie było, to by było. Człowiek musiałby pamiętać i może by pamiętał. Różnie może być. Także tak sobie myślę. Ugotuję tej fasolki i zjem z tym chłodnikiem. Może jajko? O, może. Może tak. No. I będę szła do sklepu, bo kupię bułkę tartą. Może będzie inna. Nie ta właśnie taka grubo krojona. Nie wiem, co ja z tym zrobiłam. Z tamtą.
Muszę się tu wychylić, a tu nie będziecie mnie widzieć. Przesunę suszarkę. Tylko wzięłam cegłami sobie, obciążyłam. Jestem, jestem, nie uciekłam. No i tak nie wiem, czy mnie będziecie widzieć. Powiem wam, że ja płynu do płukania to nie używam. Nie, nie używam. Jak suszę w suszarce, to wiadomo, ręczniki, wszystko jest miękkie. To już po prostu nie daję tego płynu, bo to... No nie wiem. Nie, nie mam nic do tego. Po prostu nie daję i tyle. Bierzemy w kapsułkach. No, daję ten odplamiacz. I te chusteczki tak. Jak wiecie, od przypadku do przypadku te chusteczki. Cieszę się, że to się odprało w tych galotach, bo szkoda mi było bardzo. Bo tak jak mówię, długość taka, wiecie, akuratna. Na powrót do przedszkola. Rano chłodniej, później cieplej. Co tam jeszcze w tym Lidlu żeśmy kupili? No nie, nic więcej właśnie. Paluszki rybne. Polubimy. Zobaczę, może będzie ta lepsza bułka tarta w sklepie. Ale kupię też lody. No, kupię. Odgrażali się upałem. No ciepło jest. Nie wiem ile stopni, bo nie patrzyłam. Ale wczoraj było gorzej. Gorzej gorąco. Mniej powietrza wczoraj było. Miałam nagrać z ogrodu. Muszę wyjąć stąd. Ale powiem wam, że nic ciekawego u mnie w tym ogrodzie. Mieczyki to ja wiem 5. I to chyba wszystkie w tym samym kolorze mi zakwitły. Wiem, że tam były dwie paczki. Jedna była chyba wszystkie w jednym właśnie. A w drugiej paczce była jakaś mieszanka kolorów.
A zakwitły mi na razie z tego jednego. Ale też wiecie co, i one przekwitają, już zdążyły właśnie <laughs> przekwitać. I teraz nie wiem, czy ja powinnam przyciąć te mieczyki, żeby one jeszcze zakwitły. Nie! Wiecie, to jest taka kamera sportowa. Ona <laughs> może nie wyostrza, nie łapie ostrości, ale za to powinna być odporna na upadki. Ale ja wiem, bez przesady. Nie wiem, co zrobić. No bo wieje. 17 minut. <laughs> To chyba skończę, bo wiecie co? 2 razy upadła. Do 3 razy sztuka. Może być to trzecie takie rasa, wiecie, nie? Porządnie. Suszarka mi, o i pranie mi. Nie mam spinaczy, bo tak jak mówię, popsuły mi się tam i zostało parę. I powiem wam, że ten wiatr bardzo mi to pranie tak ściąga. Marszczy się to pranie i teraz nie wiem. Nie mam tych spinaczy do prania, bo mi się popsuły. Bo to były te najtańsze z Action, to mówiłam. I pranie jest niepospinane i to, co jest nie w tą stronę wiatru, że tak powiem, powieszone, to się marszczy i będzie nieładnie wyglądać. Bo generalnie to ja staram się ładnie rozwieszać pranie. No, to rozwieszać lubię, zbierać nie lubię. No i tak stoję, trzymam tę kamerę. <laughs> Chyba skończę po prostu. Słuchajcie, to ja wam dziękuję za dzisiaj, za filmik przy praniu, przy rozwieszaniu prania. No miał być może trochę inny, ale dzisiaj może taki. Wrzucę dzisiaj taki, a może koło niedzieli, koło poniedziałku już wrzucę taki bardziej z tą fasolką, coś takiego, nie? A tak byśmy się w weekend spotkali może właśnie z kadrami przy rozwieszaniu prania. No może dać jeszcze szansę, co? Ale już nie mam co mówić. A, mówiłam o mieczykach. Nie mam co mówić już za bardzo, szczerze mówiąc. Dzisiaj. Bo tak ile można gadać przy tym praniu. Mówiłam o mieczykach. Nie, tu mówię do widzów. Do widzów. <laughs> Rudbekie musiałam powyrywać. No jeszcze zostały trochę, ale generalnie musiałam powyrywać, bo miały taki biały nalot. To chyba jakiś mączniak jest. Nie będę już tego opryskiwać. Przykro mi bardzo, już muszę się z rudbekiami rozstać. Nie wiem jak w przyszłym roku. Pewnie będzie to samo. Kosmosy ledwie zaczęły kwitnąć, już ich ta rdza taka bierze. To też muszę zrewidować swoje stanowisko kwiatowe. Rudbekie szlag trafia, kosmosy też. Aksamitki, jak są w doniczkach, to jest ok, albo w podwyższonych grządkach. Jak są tak na ziemi, to ślimaki. Ma więcej muszę postawić na takie byliny wieloletnie. Sadzić raz i później tylko, wiecie, pielęgnować. Wydaje mi się, że one są trwalsze niż kwiaty jednoroczne. Dobrze, słuchajcie. Dziękuję Wam za dzisiaj. Wrzucę taki filmik, żebyśmy się spotkali w weekend przy praniu, w takiej wietrznej pogodzie. Dziękuję Wam za dzisiaj. Do zobaczenia. Nie lubię właśnie, o. Bo ja sobie, tak wiecie, ładnie to wytrzepię, wypłaszczę, a tu wiatr ci przyjdzie i no. Bo tak jak powiesisz, to jest ładnie. A później wiatr tak. Jeszcze mam trochę prania. Rozwieszę już sobie w samotności, bo kamera mi się przewraca.